Świat jest piękny. Ja ludziom czyniłam dobro przez całe życie, bo byłam ze służby zdrowia, to musiałam służyć.
A, i lubiła pani tą pracę? Nie, ogólnie, nie do słuchania nawet.
Yanek, Zenek Martyniuk śpiewa i bawić ludzi, umie bawić ludzi, jest taki kulturalny.
Śpiewa.
To oglądam Pytanie na śniadanie, które bardzo lubię.
Nie, czy to... Nie wiem, jakieś może...
No, w wolnym czasie to chodziłyśmy na zabawę do...
Czy jest pani szczęśliwa? Bo widzę pani uśmiechnięta, mało takich osób.
Ja jestem szczęśliwa, <laughs> nie narzekam.
<laughs> Jaki powód? Ale... Jak, jak, jak...
Zdrowie mi dopisuje, emeryturę mam, z czego mam żyć, no na co mam narzekać?
Zdrowie najważniejsze.
Świat jest piękny, <laughs> Tak.
Taki jaki jest, jest piękny, tak? A nie, marzenia...
Ja nie lubię narzekać.
Nie, nie. Dlaczego pani lubi narzekać? Dlaczego pani narzeka?
W ogóle nie lubię narzekać.
Nie lubi pani.
Nie.
Taka już pani się po prostu urodziła, że pani narzeka.
Taka się urodziła. Nie lubię narzekać.
A nie, ma, cieszą pani ma małe rzeczy, na przykład jak pani wstanie rano.
No, jak wstanę rano, to oglądam Pytanie na śniadanie, które bardzo lubię.
Nie, nie, czy telewizja ważna, tak?
Tak, telewizja. No i spacery, tak jak pan widzi.
Dużo pani spaceruje dziennie?
Dużo. No muszę wszystko sobie sama załatwić. Iść do banku, opłaty porobić, yy, zakupy porobić, coś mam co robić, nie nudzi mi się.
Czy pani ma, ma co pani robić? Nie, nie nudzi się pani. A jakieś zainteresowania, hobby, jakie pani ma? To, to w wolnym czasie, takie z ulubionych rzeczy. Nie wiem, jakieś może...
Yy, no, w wolnym czasie to chodziłyśmy na zabawę do, do Domu Kultury.
Czy taniec jakiś wchodzi w grę, jakieś potańcówki, tak?
Taniec, taniec, potańcówki.
Jaka muzyka, naj, naj, jakiej muzyki naj, najbardziej pani lubi, czy słuchać, czy tańczyć?
Muzyki tanecznej, <laughs> tak.
A jakiego artystę pani tak lubi, nie wiem, disco polo może, czy jakąś inną, pop? Kogo pani tak zna?
To zależy.
Ma pani jakiegoś ulubionego wykonawcę, czy...
Do tańca. Zenek, Zenek Martyniuk.
Nie, ogólnie, nie do słuchania nawet. Zenka pani lubi, Martyniuka.
<laughs> Lubię.
<laughs> Dlaczego akurat niego?
<laughs> Proszę.
Dlaczego akurat jego pani lubi?
No bo ładnie śpiewa.
Śpiewa.
I bawić ludzi. Umie bawić ludzi. Jest taki kulturalny.
Porady dla młodych, jak żyć? Co by pani poradziła młodym? Jak, jakimi wartościami?
Oni lubią narzekać.
Nie, ale ogólnie ludziom, już nie, nie, jakimi wartościami pani się kieruje, może tak?
Ja w służbie zdrowia pracowałam z ludźmi.
Nie, ale z charakteru mi chodzi, jak się, jak się powinni ludzie zachowywać i tak dalej.
To zależy już od charakteru.
No, na przykład nie kłamać, ja, ja, czym pani się kieruje w życiu?
Czym się kieruje?
Tak, jakimi zasadami? O, szczerością, co jeszcze może być?
Szczerością. No. Y, praworządnością, szczerością, uczciwością, żeby nikomu nie, nie zaszkodzić, żeby nikogo nie obmówić, żeby nikomu krzywdy nie zrobić.
Stara się pani uczciwie żyć?
Ja ludziom czyniłam dobro przez całe życie, bo byłam ze służby zdrowia, to musiałam służyć.
A, i lubiła pani tą pracę w służbie zdrowia?
Uwielbiałam.
A co, że kontakt z ludźmi, czy że pomaga pani?
I jedno, i drugie ja sobie wymarzyłam.
Czy pani już tak chciała i tak pani się udało zostać?
W laboratorium pracowałam analitycznym, analizy krwi, tak, przy mikroskopie.
A, to fajna, fajna.